Diablo cztery zostało zapowiedziane na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Najnowsza gra od Blizzarda moim zdaniem wyprze Diablo Immortal. Jeśli chcecie przekonać się, jakie jest moje zdanie oraz co będzie w najnowszej grze od Blizzarda, zapraszam do oglądania.
Diablo four is next generation of action R P G, melding monster slaying and loot collecting with a fully realized open world.
Na kanale Diablo w niedzielę ukazał się Developer Gameplay Showcase, którego właśnie dzisiaj będziemy omawiać. Zdradzili oni w nim wiele smaczków oraz dali nam przedsmak tego, co będzie czekało na nas w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
It's not for the faint of heart. It's gory and unnerving. It's creepy. Diablo four is all about player choice.
Bardzo podobają mi się te animacje i zapowiada się dość ciekawie pod względem graficznym, ponieważ oprawa jest przyjemna dla oka, ale oczywiście to nie jest najważniejsze.
It takes all of the pillars of the Diablo game and just expands them with all the new features that people really love and appreciate in modern games.
Najważniejsze jest to, że twórcy gry postanowili sięgnąć do korzeni. Tak jak już widzicie w ekranie wyboru postaci mamy bardzo taki
Whoever you see yourself being, you can create in Diablo four.
It's important to include robust character customization 'cause then I can play the fantasy that I want to play.
unikalny, klasyczny styl, który mogliśmy widzieć w Diablo dwa. To są takie wspomnienia, nawiązania. Również wiele postaci, jak i mobów zostało przywróconych do życia w nowej lub odświeżonej wersji. Jedną z takich postaci, a mianowicie klas postaci, jest wyczekiwany i utęskniony druid, na którego osobiście nie mogę się doczekać. Przyznać muszę, że jest to dość nostalgiczne wspomnienie i powrót do czasów dzieciństwa, kiedy to zagrywałem się właśnie w Diablo dwa, w które notabene zagrywam się do tej pory, grając niedźwiedziem czy też postacią wilka, którego uwielbiałem. Sam layout wydaje się dość minimalistyczny. Jak widzimy, mamy do dyspozycji cztery skille plus dwa podstawowe ataki lewym, prawym guzikiem myszy. Prawdopodobnie są to inspiracje zaczerpnięte właśnie z doświadczeń zdobytych w Diablo Immortal. Jeśli już przy skillach jesteśmy, nie możemy nie zwrócić uwagi na zapowiedź wprowadzenia drzewa skilli pasywnych, jak i aktywnych, czyli coś na wzór tego z P O E, na który swoją drogą fani Diablo musieli troszkę poczekać. Będzie to coś nowego, ciekawe jak bardzo rozbudowane te drzewo będzie. Do takiej grafiki udało mi się dokopać na Reddicie. Wygląda dość legitnie, także drzewo skilli zapowiada się na naprawdę masywne. Gracze konsolowi mogą czuć się zadowoleni, ponieważ gra wyjdzie również na konsolę, ale ja jako gracz P C cieszę się tym bardziej, że gra będzie cross-platform, czyli będzie można
It allows you to switch around your playstyle as well.
Everything feels very powerful and fun.
grać zarówno na kompie, jak i konsolce. Aczkolwiek, e, duży nacisk tutaj został nałożony właśnie na kopa, czyli na granie w grupie.
One of the really cool things about having an open world is your journey that you take throughout Diablo four is your own.
Zobaczymy, czy będzie to bardziej dobrowolny, czy bardziej pod przymusem, kto wie.
There's no linear path that you have to follow.
We've got almost a hundred fifty dungeons in the game.
Otwarty świat zapowiada się naprawdę fajnie. Bezkresna kraina z setkami dungeonów to coś, co dla graczy solo
There's all kinds of surprises as you're exploring.
Strongholds are enemy territory that you need to reclaim.
wydaje się fajną alternatywą. Mam nadzieję, że nie są to puste słowa i czekają nas godziny bezkresnych przygód.
You might have a space that begins as a hostile area, but After you've cleared it out,
ponieważ w Diablo Immortal, co po niektórzy
The evil in this place has been cleansed.
it now becomes a friendly town.
zauważyć mogą, że fabuła dość szybko się kończy. Jedna z kolejnych mocno zapowiadających się postaci, które zostały zapowiedziane i gameplaye można już znaleźć na YouTubie, to
Sometimes it's a new town, sometimes it's a new dungeon. There's a whole bunch of rewards that you get. And
You will be shot, scorned,
oczywiście Necromancer, mroczny podróżnik, chociaż przyznać muszę, że sam trailer dość mocno był creepy momentami.
mocked as a living sacrifice.
you have a real impact on the world as a result.
Kolejną rzeczą, która zasługuje na uwagę, jest mechanika w grze, która powoduje, że jeśli twój poziom postaci i z tego co zrozumiałem,
Local events are really cool little story segments that happen within the open world.
You'll just be running through the world, and then a local event will pop up, and you can choose to participate in it
gearu, który masz na sobie, jest dużo wyższy od osób innych, które są na mapie, automatycznie zostajesz zaznaczony na mapie jako elitarny mobek do ubicia i wtedy gracze mogą cię atakować w celu
or get a group together and just wail on these like giant world bosses.
These are events that take a lot of people and you really have to work together.
zdobycia z ciebie dodatkowego lootu, dodatkowego dropu. Prawdopodobnie będzie on uzależniony od czegoś w stylu twojego Battle Power.
Being able to see all the players on your screen, collaborating, trying to take this big monster down, it's, it's epic.
Będziesz, tak jak powiedzieli deweloperzy, chodzącą piniatą z itemami. Ok, i aby nie przedłużać, ponieważ lubicie krótkie formaty, moja opinia na temat Diablo cztery.
And we are so close.
Zapowiada się świetna gra i dlaczego, tak jak w tytule napisałem, nadchodzi pogromca Diablo Immortal. Wiele osób takich jak ja grało w Diablo Immortal
We enable crossplay,
If you have an Xbox and your buddy has a P C, you're gonna be able to group up.
głównie dlatego, że nie było innej alternatywy.
where you could play couch co-op.
Tak naprawdę już dość mocno znudzony Diablo trzy, Diablo dwa ograne już na podstawce, ograne już na rozszerzeniu, ograne w wersji H D oraz ograne na projekt Diablo dwa.
Two people on a couch can sit there and have a great experience. We've created specific zones where players can engage in P V P. You go there, you can start swinging away at people. But you're also opening yourself up to being swung at.
Jeśli nie znacie, no to napiszcie w komentarzu. Chętnie udostępnię filmiki, które są poukrywane na kanale.
If you're like really, really good, the game actually marks you as like a champion on the map.
Także fani Diablo w końcu mieli coś, w co mogli pograć i tak rozumiem, zestawianie gier na telefony komórkowe z grami na P C nie ma sensu, ale to właśnie społeczność Diablo wymusiła na Blizzardzie to, że Diablo Immortal finalnie pojawił się też na P C-ty. Dużo osób czeka, czy pojawi się na konsolę. Myślę, że nie ma to właśnie sensu, ponieważ zostało pół roku, może góra rok czasu i mamy nowe Diablo, które będzie dużo, dużo moim zdaniem
You basically become a loot pinata and everyone wants to chase you down.
The last story mission is really the beginning of a whole different part of the journey.
lepsze. Jeśli tylko wyjdzie najnowsze Diablo i wrócą do korzeni, gracze zapomną im te grzechy, te złe rzeczy, które zdały, zdarzyły się w Diablo
Now you're set up for the end game, and that end game is rich with things to do that allow you to get more and more powerful.
Whether it's new items or new dungeons or new Paragon boards, every single time you come back to play Diablo four, there's going to be new stuff for you to experience
Immortal. Choć jak wiele osób twierdzi, Diablo Immortal wcale nie jest takie straszne pay to win, można grać free to play. Sam gram free to play i naprawdę fajnie, nawet na telefonie, kiedy siedzę sobie na kibelku, lubię sobie pograć.
And it's something that we're gonna support for years to come.
No cóż, jaka jest wasza opinia?
I'm really excited for folks to get their hands on Diablo four.
Dajcie mi znać w komentarzu.
Just to see millions of people really enjoying the different options.
Jeśli się wam podobało, zostawcie łapę w górę, suba i wbijajcie po więcej na kanał.
through the campaign.
Hej!
Local events,
Couch co-op, P V P, it almost doesn't end.
Endgame.